trzy S Polonia Bytom nadal wygrywa. Lider ze Śląska Tomasz Koneczny bezbłędny. Pierwsze zwycięstwo Beniaminka z Lęborka. Poltarex Pogoń po ciężkim boju pokonuje Fibrain Gateway A Z S Politechnikę Rzeszów. Magazyn Superliga przy stole zaczynamy od spotkania trzy S Polonia Bytom, Palmiarnia Zielona Góra. Drużyna ze Śląska we własnej hali jeszcze nie przegrała. Na początek do stołu podszedł as gospodarzy Tomasz Koneczny oraz Lucjan Błaszczyk. Czech nie miał problemów z Polakiem. Uporał się z nim w trzech setach do trzech i dwukrotnie do siedmiu.
Myślałem, że trochę lepiej się gra tymi nowymi piłkami, którymi gra Bytom. Są to piłki nowej produkcji, z innego materiału. Graliśmy ja i Miro pierwszy raz nimi, no i w ogóle sobie nie poradziliśmy. W ogóle nie mogliśmy trafić nic, proste błędy, tu bardzo staje ta piłka, ma inny kozioł, inny rytm. I tutaj no, ewidentnie to nie pozwoliło nam w ogóle na normalną grę tutaj.
Drugi pojedynek to spotkanie Paweł Chmiel, Taku Takakiwa. Faworytem był Japończyk, który sprostał oczekiwaniom i ograł zawodnika trzy S Polonii trzy do jednego. W kolejnym meczu kibice zobaczyli Roberta Florasa i Mirosława Horejsiego. Lepszy bytomianin, który bez większych problemów ograł rywala trzy do jednego, dając przy tym prowadzenie swojej drużynie. Czwarta i jak się okazało ostatnia partia to spotkanie liderów Koneczny kontra Takakiwa. Czech znów wygrał i dał zwycięstwo swojej ekipie.
Bardzo trudny mecz i těch, do těch dwóch setů. To je bardzo szybki mecz i coś się tam udało. dziesięć siedem się wedl w ostatnim setu i dziesięć dziesięć i już było trudno, ale dobrze dopadło.
trzy S Polonia wygrywa z Palmiarnią trzy do jednego. Dzięki temu podopieczni Michała Napierały zostają wiceliderem Lotto Superligi tenisa stołowego. W kolejnym spotkaniu czwartej kolejki Dekorglass zmierzył się z Zooleszcz Gwiazdą. Drużyna z Działdowa w końcu mogła skorzystać z usług wicemistrza paraolimpijskiego Patryka Chojnowskiego, który zmagał się z kontuzją pleców, ale to nie on rozpoczął spotkanie. Trener Piotr Kołaciński zdecydował się na Kenjiego Matsudairę, a Zbigniew Leszczyński na Marka Badowskiego. Japończyk wygrał trzy do zera. Druga partia to mecz doświadczonego Wrablika z olimpijczykiem Adamem Patantiusem. Czech ograł Węgra i dał prowadzenie Dekorglassowi dwa do zera.
W trzeciej odsłonie kibice mogli oglądać Patryka Chojnowskiego, który uległ mistrzowi świata w ping-pongu Andrew Bagalejowi.
To cud, że, że walczył i doszedł do, do, do tego stanu z tym zawodnikiem, ponieważ od jakiegoś czasu boryka się z kontuzją. Dzisiaj wystąpił na, na własną prośbę po, po wzięciu proszków przeciwbólowych. Także dzisiaj czekamy na wynik rezonansu magnetycznego, który nam stwierdzi już ostatecznie, co dolega praktycznie Patrykowi. Po trzech tygodni praktycznie w ogóle nie trenuje i, i, i tutaj i tak jestem pełen podziwu dla, dla jego gry.
Czwarta partia to mecz Matsudaira kontra Patantius, górą Japończyk, który przypieczętował zwycięstwo wicemistrzów Polski trzy do jednego.
Przyjechaliśmy z nastawieniem, żeby wyjechać co najmniej z jednym punktem, dlatego też było takie ustawienie, żeby, żeby dać Andrew Bagleya na, na, na trójkę, bo tam też szukałem punktu, no i trochę, trochę no też zaskoczyła mnie dość łatwa przegrana Adama Patantiusa z Izim Wrablikiem, bo tutaj też liczyłem na, na punkt. No, no nie udało się, no mówię, no też tutaj graliśmy z wicemistrzem Polski z ubiegłego sezonu, także no nic się nie dzieje.
Dekorglass zgarnia trzy punkty, bydgoszczanie wracają do domu bez punktów. W Lęborku spotkała się Poltarek z Pogoń z Fibrain A Z S Politechniką Rzeszów. Beniaminek do spotkania przystąpił w krajowym składzie. Z zaproszenia na mecz nie skorzystał Huang Shengsheng, który uskarża się na kontuzję.
Faworytem na pewno jest zespół z Rzeszowa i sam skład zawodnika Lakiejewa, zawodnika z Tajwanu, no i oczywiście Mateusza Gołębiowskiego, no to tutaj upatrywałbym raczej faworyta w Rzeszowie, ale wierzę w to, że nasz, moi zawodnicy z, z Lęborka będą walczyć do końca.
Pierwszą parę stworzyli Daniel Bąk i Sun Chia-hung. Już wtedy doszło do niespodzianki, bo Polak pewnie wygrał z Tajwańczykiem trzy do jednego. Drugi mecz to Adam Dosz i Wasili Łakiejew. Doświadczony Rosjanin ograł wychowanka Pogoni i doprowadził do remisu po jeden. Trzecie starcie bez niespodzianek. Mateusz Gołębiowski trzy do zera wygrał z młodszym z braci Doszów.
Tego się spodziewaliśmy na tych dwóch zawodnikach, czyli na braciach, na Sławku i na Adamie zrobiliśmy punkty. Bardzo dobrą grę zagrał Daniel Bąk, więc uważam, że jest bardzo niebezpieczny dzisiaj i, i, i w tym następnym pojedynku możliwe, że będzie bardzo ciężko ten pojedynek nam wygrać.
Czwarte spotkanie to mecz liderów Bąk-Łakiejew. Lider Pogoni sprawił kolejną niespodziankę, pokonując Akademika dwa do jednego. W decydującym meczu wieczoru Adam Dosz ograł faworyzowanego Tajwańczyka Sun Chia-hunga i przypieczętował pierwszą wygraną Pogoni w tym sezonie Lotto Superligi tenisa stołowego.
A oto wyniki czwartej kolejki Lotto Superligi tenisa stołowego. Zwycięstwa notują ekipy z Białegostoku, Jarosławia, Działdowa, Bytomia i Lęborka. Ostatni mecz tej rundy dwudziestego piątego października. Unia A Z S A W F I z Gdańsk podejmować będzie Morliny. A to już tabela Lotto Superligi. Liderem nadal zespół z Gdańska, awans trzy S Polonii. Na miejscach spadkowych Poltarek Pogoń i Zoo Leszcz Gwiazda. W piątej kolejce najciekawiej zapowiada się spotkanie Energii Manekina z trzy S Polonią oraz Dartomu Bogorii z P K S-em Kolpingiem Frak. W magazynie Superliga przy stole czas tradycyjnie na rozmowę. Tym razem gość wyjątkowy, indywidualny mistrz Polski Tomasz Lewandowski z Fibrain G dwa A Z S Politechniki Rzeszów.
Witam serdecznie.
Witam cię, Tomku. Tomku, pierwsze pytanie, które kibice sobie zadają. Kiedy w końcu mistrz Polski wróci do gry? Bo jeszcze w Lotto Superlidze tenisa stołowego nie zagrał.
No, na to pytanie nie mogę odpowiedzieć, e, ze względu na to, że e, na razie graliśmy składem e, Mateusz Gołębiowski, Wasilij Lakiejew i Sun Chia Hung. E, jeżeli będę gotowy, to, to wtedy wystąpię.
Czy to jest spowodowane tym, że odczuwasz jeszcze kontuzję barku, czy to jest spowodowane tym, że brakuje ci jeszcze rytmu treningowego, meczowego? Czym to jest spowodowane?
To znaczy kontuzja już jest dawno za mną, więc teraz już jest ciężki trening, ciężko trenuję, przygotowuję się do Mistrzostw Europy, które są przede mną, więc jestem gotowy do gry cały czas. No ale pierwsze dwa mecze pokazały, że mamy bardzo wyrównaną czwórkę, więc, więc graliśmy, graliśmy składem z Mateuszem i, i na razie na obecną chwilę raczej, raczej przy tym składzie zostaniemy.
Krążą też słuchy, że twoim powołaniem jest też bycie trenerem. Znakomicie się w tym odnajdujesz, bo nie tylko prowadzisz mecze swojej drużyny w Superlidze, ale też prowadzisz szkółki dla dzieci. Jak to jest z tą trenerką w twoim wypadku?
Tak, ja bardzo lubię pracę z dziećmi, lubię przekazywać swoją wiedzę e, dzieciom, jaką posiadam. E, na obecną chwilę prowadzę zajęcia w Rzeszowie z dziećmi, e, nie tylko na Politechnice Rzeszowskiej, ale też w szkołach staram się promować naszą dyscyplinę. E, no wiadomo, cieszy wynik też dzieciaków, jeżeli rozwijają się, osiągają dobre wyniki, e, to zawsze, e, to zawsze to jest satysfakcja, że, że nie tylko gram, ale też pomagam innym, e, a w tym wypadku dzieciom. Więc jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o to, to bardzo to lubię i, i, i mam nadzieję, że e, nie zaprzestanę tego, bo, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, sprawia mi to dużą radość.
Tomku, w tym sezonie liga zapowiada się jako bardzo, bardzo wyrównana. A Z S Politechnika Rzeszów po kilku spotkaniach. Czy ci obcokrajowcy, którzy zostali zakontraktowani, jak na razie spełniają wasze oczekiwania?
To znaczy dwa mecze dopiero e, za nami. Na obecną chwilę Wasilij Lakiejew wydaje się bardzo solidnym zawodnikiem. E, Sun Chia-hung jest bardzo nieprzewidywalny. E, zagrał bardzo fajne spotkanie. E, naprawdę e, każdy z nich ma swoje jakieś mocne strony. Sun Chia-hung jest zawodnikiem, który, który bardzo fajnie tutaj operuje sobie stroną forehandową. Wasilij Lakiejew jest obustronny, e, potrafi przytrzymać zawodnika, jest, jest, bardzo, jest bardzo solidny, więc e, myślę, że jak na razie jesteśmy zadowoleni z transferów, ale czas pokaże. Liga jest bardzo silna. Wiadomo, że my jesteśmy drużyną, która będzie e, z tego dołu tabeli starać się gdzieś przesuwać e, w stronę środka. No ale to nie jest łatwe zadanie. Jak wiadomo, kluby bardzo się wzmocniły, kluby mają też większe budżety. My na obecną chwilę zmontowaliśmy skład, który, który na pewno pozwoli nam walczyć z tymi drużynami. I jeżeli będziemy w optymalnej formie, to, to myślę, że jesteśmy w stanie rywalizować z każdą drużyną. No a każdy mecz kolejny pokaże, pokaże czy, czy, czy faktycznie mamy szansę gdzieś do tego środka dobrnąć, czy, czy też nie.
Ja, Tomku, muszę wykorzystać sytuację, że mam tutaj obok siebie mistrza Polski, eksperta. Króciutko jakbyś miał odpowiedzieć. Kto zostanie mistrzem Polski, kto z tej ligi spadnie w tym sezonie?
No to jest ciekawe pytanie. Na pewno jeżeli chodzi o spadkowiczów, to ciężko wskazać tutaj drużynę z tego względu, że no tak jak już początek ligi pokazał, że każda drużyna jest silna i ciężko wytypować drużynę do spadku. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o mistrza, to tak na papierze wydawało się, że Bogoria Grodzisk Mazowiecki ma ten skład najlepszy. No ale ostatni mecz pokazał, że też, też mogą przegrać, więc, więc jeżeli chodzi o, o spadkowicza i o faworyta do zwycięstwa, nie mam, nie mam jednoznacznej odpowiedzi.
Wszystko przed nami. Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był aktualny, indywidualny mistrz Polski Tomasz Lewandowski.
Dziękuję. Dziękuję.
Na koniec tradycyjnie wybór najlepszej akcji czwartej kolejki Lotto Superligi. Pierwsza propozycja to Kenji Matsudaira z Dekorglassu Działdowo. Japończyk bardzo długo czekał na błąd Marka Badowskiego. Cierpliwość została nagrodzona. Druga propozycja prosto z Lęborka. Wychowanek Poltareksu Pogoni Adam Dosz punktuje lidera Fibrain G dwa A Z S Politechniki Rzeszów Wasilija Łakiejewa. Na dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.